Pani kręci, co? No i dojechaliśmy wreszcie na plażę Koh Ma. Skuterki zostają. Nie wiem, czy synek wziął telefon. Trzeba sprawdzić.
Tu jest od niego. Nie wiem, gdzie jest od Krystiana. Gdzie Krystian wstawił. Idziemy. Piwo Chang w plecaku, zimne, kupione w seven eleven. Byliśmy tu w Srowidzie. Pustki były. Tam jest takie przejście na tą wyspę. Teraz jest bardziej zalane. A jak byliśmy rano, to było po prostu takie przejście po piasku. Tu jest taki resort, patrzyliśmy, ale cena z tego co kojarzę gdzieś dwieście albo dwieście pięćdziesiąt od osoby. Bardzo ładne domki. Wkleję wam później pod filmem, jak on się nazywa. My pójdziemy tam na lewo, gdzie ostatnio. Tam jest cień pod tymi krzakami. Albo co tu? Gdzie, gdzie cień jest?
Tutaj można schować pod daszek, jak tam jest ciepło bardzo.
No.
No słońce jest niesamowite. Świeci ostro. A tu było puściutko wtedy. Myśmy tu byli i parę par. Dobra, idziemy się rozbierać i skakujemy do wody, żeby się ochłodzić. No jesteśmy na Koh Ma. Idziemy do tych nubków do wody. Tomek!
Stałem w recepcji, więc ten budynek, pokoje w nim trzy tysiące batów za noc, a w tym budynku, takim obskurnym, tysiąc siedemset batów za noc. Za pokój, za dwie osoby. A te domki, które wam zaraz pokażę, sześć tysięcy batów za noc. One są duże. Z tego, co mi tłumaczył, nie wiem, czy tam nie są cztery pokoje w środku. Zaraz tam pójdziemy. O, tędy można chyba tam przejść. Nie trzeba naokoło iść. Niki i Krystian już pojechali na Malibu Beach. No, trzeba patrzeć pod nogi, żeby na coś nie nadepnąć. Tak to tu wygląda. No to są te domki. Wszystko teraz jest zajęte. Od dziesiątego są wolne, tylko jeden jest na dwie noce. A to jest ten budynek, o którym wam mówiłem. W nim za trzy tysiące batów jest. To jest gdzieś plus minus trzysta pięćdziesiąt złotych nocleg. No jest to na tej plaży Koh Ma. Jak komuś się tu podoba. Tylko że tu tak małe dzieci mówiły tu, żeby to kupić, wynająć, to trzeba tu siedzieć. Bo szkoda, szkoda po prostu takiego miejsca, żeby cały dzień jeździć po plaży. Nie ma sensu, żeby jeździć cały dzień po plażach wszystkich, a tu przyjechać tylko spać. Ja twierdzę, że nawet można by wynająć coś taniego na środku wyspy, z nieważne z jakim widokiem, żeby było tylko w środku czysto i wtedy się przemieszczać po całej wyspie. Ale zostawię wam na e, ten namiar na ten ośrodek, bo jest naprawdę fajny. Jak ktoś lubi takie wygody, tu macie o, zaraz plażę, no to te domki. Jeszcze powiem tak, że tu prawie wszyscy e, mówią po niemiecku, po włosku, ale głównie po niemiecku. No. I taki domek kosztuje sześć tysięcy batów. Ja myślę, że on jest spokojnie na dwie rodziny. Tam się go nie dopytywałem. No on mi powiedział, że jakbym ten domek chciał, to sześć tysięcy batów.
Chyba tyle jest nawet na stronie, na bookingu. To sobie poszukacie. No byliśmy tu w dwa tysiące dwudziestym roku. Ja tu też chodziłem, bardzo mi się to podobało. Ale tak jak mówię, no przyjechać tu, nawet skutera może nie brać i siedzieć sobie, wypoczywać z tydzień, z dziesięć dni, a potem się gdzieś przenieść. No my dziennie jeździmy, także uważam, że szkoda kasy na taki piękny domek, żeby stał cały dzień pusty, a tylko się w nim przespać. Tak samo wtedy mieliśmy na Secret Beach ładne apartamenty. Ludzie tam przyjeżdżali na zachód słońca, a myśmy tam przyjeżdżali tylko spać. A tu jest drugi ośrodek. Taki. Tu już masaże, te sprawy. Pójdziemy zapytać o recepcję. Zaraz, gdzie jest recepcja? Ładne, kolorowe domki. One chyba tanie były w internecie. Klimat jest taki bajkowy, powiedziałbym. Tam chyba jest restauracja i może tam jest recepcja. Tu taki fajny bar. Do dzieci różne zabawy. Krokodyle. Idziemy się zapytać. Zapytamy tu. O, tu jest chyba recepcja. I te malutkie domeczki Takie, takie skromne, tysiąc pięćset batów. No to jest dobra cena, to macie sto osiem, ja się nie dziwię, że to jest wynajęte. sto osiemdziesiąt złotych za dwie osoby. One są takie, powiedziała, takie małe, a, a te takie, takie wypasione bardziej, e, już takie duże, to dwa tysiące czterysta batów. No to gdzieś niecałe trzysta złotych może. No ale no, no mi się tu bardzo podoba, nie wiem jak wam. Tylko co wy powiecie na to, że do marca jest wszystko zajęte. Nawet chyba początek marca, z tego co kojarzę, było zamknięte, zajęte. Znaczy cena jest naprawdę bardzo dobra, jak za... O, to będą te, to będą te droższe, a, a ten chyba jest ten mniejszy taki. No może ten z tyłu. Tu mają te droższe takie. Dobra, nakręcimy tu jakiegoś shorta krótkiego, ładnego. Znaczy, pozdrawiam wszystkich z Tajlandii. Heja.